Jak w ogóle zrobić pierwszą bryłę. Szkicowanie odbywa się na płaszczyznach. I w prawym górnym rogu mamy taką kosteczkę, która nam reprezentuje, e, reprezentuje ten układ przestrzenny, nie? Ten kartezjański układ przestrzenny. Pierwsza rzecz, jak w ogóle obracać w programie, prawda? Czyli jak nawigować, jak w ogóle się posługiwać w tym układzie przestrzennym. No to zabieramy się za rysowanie w takim razie, tak? Widzimy, że zmieniły nam się ikonki i tutaj widzimy, że mamy opcję prostokątu, prostokąt, mamy trzy opcje. Zwróćcie uwagę, że okrąg też możemy wstawiać w różny sposób. Wyjściowo jest po najechaniu, jak się nam zmieni, naciskamy i dociągamy sobie do prawej albo lewej krawędzi tego naszego prostokąta, wierzchołka, nie? Naszego. Bo teraz musimy dorysować sobie taki widelec jak rowerowy. Po najechaniu, jak się zmieni ikonka na taki kwadracik duży, prawda? To znaczy, że jest wyłapany wierzchołek, tak? Nasza linia będzie powiązana. W momencie, kiedy ja przytrzymam lewy klawisz myszy, naciskając na punkt startu, będę rysował, to zamiast linii dostanę łuk. Teraz do wyciągnięcia prostego my musimy wskazać mu obszary. Wciśniecie sobie Shift i środkowy klawisz myszy i obrócicie detalem, to zobaczycie, że już nasza, nasz szkic zaczyna się robić trójwymiarowy. I mamy swoją pierwszą bryłę.